Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17:00. Do usłyszenia. Karol Ferenc. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą audycję Odcinek Specjalny, w której naszym gościem będzie Sylwester Płachytka, kierowca, który absolutnie zrobił na nas ogromne, ogromne wrażenie podczas tegorocznego, minionego już sezonu rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Kierowca, który ten sezon dobrze rozpoczął za kierownicą Forda Fiesty R5, zakończył za kierownicą Skody Fabii R5, no i ta końcówka była w jego wykonaniu absolutnie fenomenalna. Otarł się o podium rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. O tym także będziemy dużo i sporo rozmawiać z Sylwestrem. Mam nadzieję, że to będzie ciekawa rozmowa. Ba, jestem pewien, że to będzie bardzo ciekawa rozmowa, której będziecie mogli wysłuchać już w godzinie 17 w Akademickim Radiu Luz. Będziecie także mogli odsłuchać tej audycji w naszym archiwum na YouTubie. Jeżeli wpiszecie hasło, oczywiście odcinek specjalny, wtedy będziecie mogli znaleźć wszystkie nasze archiwalne rozmowy, a niebawem także tę rozmowę, którą dzisiaj z Sylwestrem przeprowadzimy. No i zrewidujemy sobie jego plany, jego marzenia, o których opowiadał nam rok temu, goszcząc w studiu Akademickiego Radio Luz w audycji właśnie odcinek specjalny, kiedy to bardzo skromnie opowiadał o swoich marzeniach, bardzo skromnie opowiadał o możliwościach, o swoim podejściu, o czerpaniu wszystkiego, co dobre, o uczeniu się rajdów samochodowych, ale przede wszystkim o zdobywaniu doświadczenia. Jak widać, to doświadczenie zdobywał bardzo dobrze, zdobywał sukcesywnie, no i to doświadczenie zwyczajnie opłaciło się i zaczęło popłacać bardzo dobrymi rezultatami na szczególnie końcowych rundach rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Ale nie tylko o tym będziemy rozmawiać z Sylwestrem. Sylwester dzisiaj będzie oczywiście na żywo w studiu Akademickiego Radia Luz, za co jemu w waszym imieniu bardzo, ale to bardzo dziękuję. Będziemy także rozmawiać o rajdowych samochodowych Mistrzostwach Świata, no bo tam dzieje się sporo. Niestety tam dzieje się sporo. I nie są to tylko roszady personalne, o których rozmawialiśmy już jakiś czas temu i o których wiecie także z poprzednich rozmów z moimi gośćmi. Będziemy niestety rozmawiać o wielkim odejściu, odejściu marki Citroen z rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata, bo to ogromna strata. Nieważne, czy z tą marką sympatyzujemy, czy podobają nam się decyzje takie czy inne personalne niektórych zespołów, to odejście jednej z marek powoduje, że rajdowe samochodowe Mistrzostwa Świata no niestety będą uboższe o dwa samochody w tym przypadku, dwa samochody kategorii WRC. Być może nie najbardziej udana konstrukcja, no ale decyzja Citroena zaskakująca, nieprzyjemna dla całego świata, co internauci i także dziennikarze wyrazili w swoich opiniach, wysyłając różnego rodzaju wiadomości do Citroena, ale publikując także niezliczoną ilość postów na internecie. Przykra wiadomość, wiadomość, która no niestety komplikuje tą całą piękną rajdową karuzelę. Do tego wiadomość ogłoszono w dosyć dziwny sposób i tak naprawdę okazuje się, że powodem tej decyzji jest odejście Sebastiana Ogier. Bardzo ciekawa argumentacja i sam Sebastian Ogier także odniósł się do sposobu, w jaki ta duża, doświadczona przecież marka komunikuje różnego rodzaju informacje. Powiedział krótko, że komunikacja nie zawsze była i zapewne jest najmocniejszą stroną tego zespołu. Duża przykrość i tak jak mówiłem, niezależnie od tego, czy dany zespół, czy dana marka, czy dane kierownictwo nam się podoba, czy z nim sympatyzujemy, czy nie, oznacza to po prostu, że rajdowe samochodowe Mistrzostwa Świata będą uboższe. I oby udało się zniwelować ten negatywny skutek spowodowany odejściem właśnie tak dużego zespołu. To oczywiście powoduje, że zmieniają nam się zawodnicy startujący w poszczególnych zespołach. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że prawdopodobnie całkowicie przebuduje się zespół Toyoty. Oczywiście, jeżeli chodzi o zawodników rajdowych, że ten zespół przystąpi do sezonu 2020 w zupełnie odświeżonym składzie. Zobaczymy, na ile te plotki się potwierdzą. Toyota powinna swoją decyzję ogłosić bardzo, ale to bardzo szybko. No i tutaj tak naprawdę tę całą karuzelę rozpoczął Ott Tanak i któż wie, czy jego odejście z Toyoty nie spowoduje i już nie spowodowało tego, że trudno będzie obronić tytuł rajdowego mistrza świata w sezonie 2020, bo jego najgroźniejszy konkurent, kierowca, który jest zawsze groźny od wielu, wielu lat, stanowi punktowo, rzecz jasna, ogromne, ogromne zaskoczenie dla praktycznie wszystkich startujących w rajdowych samochodowych mistrzostwach świata. Zdobył 6 tytułów rajdowego mistrza świata. W tym roku był, pomimo pewnych słabości konstrukcji Citroena, także bardzo blisko osiągnięcia tego doskonałego wyniku. Jednak jego przejście do Toyoty to w opinii wielu także zawodników najmocniejszego samochodu, najmocniejszej konstrukcji startującej w rajdowych samochodowych mistrzostwach świata, może sytuację Otta Tanaka mocno, ale to mocno skomplikować. Citroen mówił, że chciał pozyskać Thierry'ego Neuville'a, no ale któż rozsądny, któż z zawodników przejdzie do zespołu, który planuje zakończyć występy w rajdowych samochodowych mistrzostwach świata po sezonie 2020, który z kierowców, doświadczonych kierowców, kierowców, którzy widzą swoją przyszłość w rajdowych samochodowych mistrzostwach świata, zrezygnuje z możliwości startów dłuższej perspektywy startów oczywiście w rajdowych samochodowych mistrzostwach świata, poznawanie samochodu, poznawanie ludzi, zespołu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Byłaby to propozycja całkowicie nierozsądna i myślę, że no praktycznie te rozmowy rozpoczęte z Thierrym Neuvillem, trudno wręcz uwierzyć, że w powodzenie i w możliwość powodzenia tego typu rozmów, tego typu negocjacji, jeżeli tak oczywiście je możemy nazwać, ale problem Citroena to problem, myślę, nieco bardziej złożony, czy też dużo bardziej złożony. Problem, moi drodzy, który postaram się także z moimi gośćmi w jakiś sposób Wam przedstawić, bo on nie dotyczy tylko sezonu 2019. Myślę, że ten problem rozpoczął się dużo, dużo wcześniej. No i niestety, jak to w dużych koncernach bywa, to ten zespół z łatwością, z pewną łatwością podejmuje decyzję o odejściu z tej naszej kolorowej karuzeli rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata, wrc, rajdów wrc, które tak lubimy, które no przecież też są niezwykle ważne, niezwykle istotne, jeżeli chodzi o krajowy czempionat, ale także o możliwości, które później medialnie otwierają się przed rajdami, bo przecież wrc wygląda bardzo dobrze w ostatnich latach, w ostatnich sezonach, wygląda coraz lepiej, no i odejście tak dużej marki, tak zasłużonego koncernu, jednego przecież z najbardziej zasłużonych koncernów, jeżeli chodzi o starty w rajdowych samochodowych mistrzostwach świata, po prostu dziwi, ale myślę, że początki problemów to na pewno było odejście chociażby Sebastiana Loeba, ale tak jak już mówiłem, będziemy się starali z różnymi gośćmi troszeczkę opowiadać i troszeczkę znaleźć przyczyny tych problemów, które w tej chwili wszyscy widzimy i których skutki no, mogą się okazać bardzo trudne do załagodzenia. Ale wracając do tego, co dzisiaj, zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na rozmowę z Sylwestrem Płachytką już dzisiaj o godzinie 17, oczywiście w Akademickim Radiu Luz. Ja Was bardzo pozdrawiam. Widzimy się i słyszymy się w audycji Odcinek Specjalny. Trzymajcie się, cześć. Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17. Do usłyszenia. Karol Ferenc.